Patrzysz tu. Ja też widzę Emila.
Tych aniołków, że?
No dużo, same aniołki. Same aniołki tylko.
Spojrzałam dziś bladą w niebieski kalendarz. Czas robić porządki, zbliżają się święta. I może wszystkich obudzić w aniołkowie, pogłaskać każdego gwiazdeczką po głowie.
Pora wstawać, śpiochy, brać się do roboty. Szybko, szybko, zbiórka przede mną na chmurkach.
Nie pani nie.
Popatrz, na szybach mróz maluje wzorki, a z nieba na ziemię wędrują aniołki. Popatrz, jak na szybach mróz maluje wzorki, a z nieba na ziemię wędrują aniołki. A z nieba na ziemię wędrują aniołki. Świąteczne aniołki, wesołe aniołki, na chmurkach pikają koziołki. Pikają z radości, że będziesz je gościć na święta, na święta, kolęda.
O, śnieg zaczął padać.
Czy to na pewno jest śnieg? Może to lecą anielskie piórka?
Anielskie piórka?
Skrzydlate aniołki pikają na chmurkach. Czy to śnieżek leci, czy anielskie piórka? Czy to śnieżek leci, czy anielskie piórka? Świąteczne aniołki, wesołe aniołki, na chmurkach pikają koziołki. Pikają z radości, że będziesz je gościć na święta, na święta, kolęda.
Ojej, a kiedy do
Posłuchaj. Boże Narodzenie do ciebie przylecą, przyniosą podarki i gwiazdom zaświecą.
Same aniołki tu są.
Przyniosą podarki i gwiazdom zaświecą. Świąteczne aniołki, wesołe aniołki, na chmurkach klikają koziołki. Klikają z radości, że będziesz je gościć na święta, na święta, kolęda. Świąteczne aniołki, wesołe aniołki, na chmurkach klikają koziołki. Klikają z radości, że będziesz je gościć na święta, na święta, kolęda.
Boże Narodzenie było najfajniejsze.
Niech mi każdy powie, czy dobrze pamięta, co należy zrobić, kiedy przyjdą święta.
My każdego roku gwiazdkę zapalamy. Od tygodnia jest przygotowany. O gwiazdo Betlejemska, zaświeć na niebie my. Ja szukam cię wśród nocy, tęsknię za światłem łzy. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek z Panny Świętej, dary na ogół krwi.
My choinkę
My wielką przygotować chcemy i za małą chwilkę wszystkim się zajmiemy. Nie miały aniołki choinki na święta, o choince dla nich nikt tam nie pamięta. Popatrzyły się na siebie, wywierciły dziurę w niebie. O, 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 o. O, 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 o,
Ho, ho, ho! Złapały za czubek największą choinkę, przywiązały do niej bardzo długą linkę i wciągnęły ją na górę przez tę dziurę w niebie dziurę. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Stanęła choinka w samym środku nieba. Teraz tę choinkę pięknie ubrać trzeba, więc skoczyły przez tę dziurę po orzechy do wiewiórek. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Chciały pozapalać świeczki choinkowe, święty Florian strażak złapał się za głowę i zawołał: Matko Boża, co mi w niebie zrobić pożar? Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Skoczył na choinkę święty Florian strażak, zamiast świeczek gwiazdy pozapalać kazał i zaśpiewał święty Florian z aniołkami Gloria, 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 Gloria.
Na chwilę.
My
My na instrumentach stajence maleńkiej zagramy Dzieciątku i Świętej Panience.
Więc proszę szybciutko usiądźcie tu w koło. Niech nasi grajkowie zagrają wesoło. Piękne popisy brawami witajcie. My teraz słuchamy, a wy pięknie grajcie.
Tak. To była prawda.
Na okularach.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej drogi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy Aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, Świata Odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Brawo, brawo, koncert był wspaniały. Wszystko już gotowe, święta zaczynamy. Niech te
Święta miłe będą z pierwszą gwiazdką i z kolędą, i z Wigilią tuż po zmroku, i z radością w nowym roku. Wesołych świąt!